Dzisiaj jesteśmy tutaj w pierwszym batalionie Strzelców Podhalańskich po to, żeby porozmawiać o bezpieczeństwie. Zostaliśmy z panem ministrem, z panem premierem zbriefowani, jeśli chodzi o stan działań w tej jednostki wojskowej, o jej działania na granicy, które podejmuje. Mówię to oczywiście o granicy polsko-białoruskiej. To wszystko są rzeczy ważne, towarzyszą nam dzisiaj parlamentarzyści dla polityków z kilku względów. Pierwszym z nich jest to, że my politycy musimy sobie stale przypominać, że konsekwencją naszych politycznych decyzji jest bardzo konkretne działanie tych, którzy wcielają różnego rodzaju strategie obronne na różnych szczeblach, później ryzykując swoje własne życie i zdrowie, broniąc naszej ojczyzny. Przed chwilą mieliśmy prezentację i KTO Rosomak i innych środków, które rzeczywiście służą żołnierzom i rzeczywiście dają im poczucie, że mogą swoją misję wykonywać tak, że już nie mamy się czego wstydzić, nie mamy czego gonić, jesteśmy naprawdę punktem odniesienia w NATO, jesteśmy punktem odniesienia dzisiaj na świecie i to jest bardzo budująca konstatacja, ale wiemy wszyscy, ile mamy jeszcze do zrobienia, jeśli chodzi o programy operacyjne dotyczące choćby obrony naszej przestrzeni powietrznej, programy Wisła, Narew, Pilica. W tej chwili w Sejmie dzięki harmonijnej współpracy z panem premierem procedujemy ustawę o polskich fabrykach amunicji. To jest ta rzecz, która już dawno powinna się wydarzyć. Oczywiście mówię przede wszystkim o amunicji kalibru 155, ale też o innych rodzajach amunicji. To się wreszcie musi stać. My potrzebujemy w Polsce nie jednej fabryki amunicji, ale wielu fabryk amunicji, żebyśmy byli w stanie zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo sobie, ale też i wspomóc tych, którzy tego rodzaju środków dzisiaj na świecie wyszukują, potrzebują.
Chciałem podziękować za to, że w trybie pilnym parlament rozpatruje ustawę dotyczącą polskiej amunicji, dotyczącą budowy fabryk amunicji w Polsce. Wiele było zapowiedzi w poprzednich latach, a to jest prawdziwe działanie. 3 miliardy złotych na rzecz budowy fabryki amunicji w Polsce. Ja byłem na Słowacji w ubiegły piątek. Słowacja ma bardzo duże zdolności w produkcji amunicji. Będzie to nasz strategiczny partner. Ale Polska musi mieć nie mniejsze zdolności w produkcji amunicji, szczególnie tej amunicji 155 mm, która jest dzisiaj najbardziej potrzebna i na Ukrainie, ale też do przygotowania na sytuacje kryzysowe. I ta ustawa będzie rozpatrywana dzięki zgodzie pana marszałka Wysokiej Izby w trybie przyspieszonym.
Środę.
Już dzisiaj teraz rozpoczynają się prace w komisji w najbliższych godzinach, a w środę mam nadzieję, że ponad podziałami politycznymi, i o to bym chciał zaapelować do wszystkich stron sceny politycznej. Przyjmiemy ustawę na rzecz budowy fabryki amunicji w Polsce, bo to jest po prostu konieczność. To jest strategiczny problem dla państwa polskiego i to jest program, który będzie skrupulatnie realizowany. Zrobimy wszystko, żeby to było jak najszybciej, jak najwięcej. Nie jedna, nie dwie, ale myślę, że nawet trzy fabryki amunicji. Mówię o miejscach zlokalizowanych w różnej części Polski oczywiście. To nie jest jeden zakład produkcyjny, to jest wiele firm zaangażowanych, ale to jest najważniejsza ustawa przy wszystkich ważnych ustawach, które są w tym tygodniu rozpatrywane.